Witajcie, drodzy mieszkańcy gminy Poronin. Tatrzańskie Przymierze tworzą ludzie o różnych poglądach, których łączy wspólny cel – dobro mieszkańców naszej małej ojczyzny. Wójt winien wspierać równomierny rozwój wszystkich sołectw. Szansę dla nas widzę w pozyskiwaniu zewnętrznych źródeł finansowania. Chcę zachęcić Was do inwestowania w rozwój bazy rekreacyjno-sportowej. Ważne dla mnie są inwestycje w infrastrukturę drogową oraz szkolną, a dbałość o bezpieczeństwo oraz zdrowie naszych mieszkańców traktuję jako obowiązek. Wspierał będę służbę zdrowia, opiekę i pomoc społeczną oraz ochotnicze straże pożarne. Sprawowanie władzy pojmuję jako służbę bycia z ludźmi i dla ludzi. Zwracam się do Was z prośbą o zaufanie i wsparcie w dniu wyborów. Każdy głos jest ważny. Proszę Was, oddajcie swój głos na ludzi z Tatrzańskiego Przymierza i na mnie.